Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Zrobimy sobie odcinek z customów, oczywiście z Lego Ninjago. Naprawimy sobie też kilka figurek, które myślę, że właśnie warto byłoby naprawić. Także zapraszam do oglądania, zaraz wytłumaczę wam dokładniej, o co chodzi. Co do customów, to chyba nikt nie potrzebuje żadnego wytłumaczenia, tak? W sensie customowe figurki to po prostu takie przygotowane przeze mnie, yy, w sensie, no po prostu przez, <laughs> przez fanów serialu, yy, nie tylko Ninjago oczywiście. Da się takie customowe figurki zrobić przy użyciu różnych specyfików, na przykład plasteliny albo coś w tym stylu, ale ja tutaj użyję tylko i wyłącznie elementów, no i po prostu przedstawiam wam kilka takich moich najświeższych propozycji, także lećmy już z tematem. A będą to figurki z różnych sezonów, więc tutaj będziemy po prostu lecieć sobie od najniższego do najwyższego sezonu, z których to figurki są zbudowane. A i od razu mówię, że w tym odcinku będę mocno bawił się światłem, ponieważ dokupiłem sobie taką nową lampkę i będę właśnie tutaj coś robił ze studiem na kanale, więc ogólnie ten odcinek będzie taki mocno właśnie taki próbny, jeżeli chodzi o oświetlenie, więc mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. <laughs> Haha, lampki oczywiście również dalej są te świąteczne, co nie? A pierwszym naszym dzisiejszym sezonem będzie sezon trzeci. A konkretniej właśnie figurki naszych ninja. I tutaj myślę, że nie tylko ja zauważyłem, że w pewnym właśnie momencie tego sezonu po prostu ninja mieli, no właściwie nie mieli po prostu <laughs> rękawiczek, tak? Dlatego tutaj właśnie zrobimy dokładnie to samo i naszemu Kolowi, ale i nie tylko, po prostu zamienimy sobie rączki na żółte, tak? Jest to coś, co robiłem już kilka razy właśnie w LEGO, czyli po prostu zamienianie sobie rączek na jakiekolwiek inne. Robiłem to już kilka razy, jest to lekko ryzykowne, że rączki nam się złamią oczywiście, no ale kto nie ryzykuje, ten nie składa figurek. No i tutaj oczywiście pierwszą figurką jest nasz Kol, który wygląda całkiem ciekawie w takim połączeniu, przyznam szczerze. I nasz Kol jest już gotowy, ostrzegałem, że będę tutaj bawił się mocno światłem w tym odcinku, ale zobaczcie, jak on prezentuje się właśnie bez rękawiczek. Jest na pewno ciekawe połączenie, ale teraz przywołajmy mu jeszcze kilku kumpli. No i teraz myślę, że w gronie Mistrza Ognia oraz komika Jaya, który opowiada same nieśmieszne żarty, jest mu na pewno lepiej. No i zobaczcie, że właśnie wszyscy w trójkę wyglądają na pewno bardzo ciekawie właśnie bez tych rękawiczek. Jest to mały szczegół, ale jednak kanonicznie całkiem ciekawy. No i oczywiście ten pomysł nie przyszedł mi do głowy sam, ponieważ no, na przykład mój kolega Michał również na, nie, na niego wpadł, właśnie wysyłając mi te dwie figurki Jaya oraz Kaja w takim wariancie, więc dzięki, lecimy sobie dalej. No a moją drugą propozycją będzie figurka Moro. Ale gdzie ona jest? Moi drodzy, tam. Muszę sobie ją właśnie z tego mocka tutaj wyciągnąć, naszą figurkę Moro, no i już sobie tutaj staje na swoim miejscu. Ale oczywiście nie mowa tutaj o tym Moro, w sensie w takiej formie, tylko o tym takim, co przy, przyszedł dopiero w pierwszym odcinku do naszych ninja i przywitał się z nimi oraz oczywiście z mistrzem Wu. W tej scenie, w której mistrz mówi, że już ja znam ten wiatr, to nie jest Lloyd. No i po prostu jakby tak to wygląda, ale my zrobimy tak, że jakby to był Lloyd, po prostu damy tutaj właśnie główkę wraz z włoskami naszego Lloyda i po prostu teraz no Moro jeszcze jest powiedzmy w ciele Lloyda, zanim zamienił się właśnie w zielonego i jeszcze dałem mu sobie tutaj maskę, także właśnie w takiej formie Lloyd jako pierwszy raz pojawił się w serialu po prostu opętany przez Moro, właśnie w tej scenie, kiedy przyszedł do herbaciarni Mistrza Wu. I tak się ten nasz Lloyd prezentuje. No i teraz zagłębimy się w mój ukochany sezon szósty. Ponieważ mamy tutaj minifigurkę właśnie głównego bohatera tego sezonu, czy oczywiście Jaya, który tutaj jest w takim wariancie powiedzmy no mocno klasycznym, ale żeby was to nie zmyliło, oczywiście ma on z tyłu główkę z bandaną na oko, w sensie no przepaską na oko po prostu, którą piraci noszą, tak samo jak właśnie Jay w tym sezonie. No i teraz zrobimy sobie taką bardzo właśnie kanoniczną figurkę. Yy, po prostu damy mu tutaj maskę na tę główkę i po prostu wtedy będzie miał maskę razem z tą przepaską. Tak samo jak było w jednym z właśnie ostatnich odcinków, a nawet prawdopodobnie no <laughs> w finałowym odcinku właśnie szóstego sezonu. Wtedy on również tutaj taką właśnie bandankę, yy, no w sensie przepaskę i na to maskę jeszcze nosił. <laughs> A do kompletu myślę, że fajnie będzie dołożyć mu również tego, tego typu właśnie miecz, który sam sobie stworzyłem. Jest to właśnie mój powiedzmy customowy w miarę miecz e, dusz z tego sezonu. Po prostu używałem tutaj ostrza od prawdopodobnie z tego co pamiętam miecza e, Zane'a z tego sezonu oraz takiego jasno-zielonego elementu, w sensie tego groszka. No i wydaje mi się, że właśnie w takiej konfiguracji ta figurka wygląda najfajniej, po prostu najbardziej kanonicznie i mi się najbardziej podoba właśnie w takiej wersji, no dużo bardziej niż w tej wersji z zestawu. No a w takim świetle to ten Jay wygląda jeszcze piękniej, zobaczcie go jeszcze raz z każdej ze stron. A następna korekta będzie tak naprawdę bardzo, bardzo malutka. Gdyż przed nami stoi figurka Zane'a z sezonu siódmego i co ja bym mógł tutaj zmienić, moi drodzy? A jedynie główkę, która myślę, że fajnie będzie wyglądała pod tą maską. Ponieważ właśnie jestem przy oglądaniu całego Ninjago od początku, no i właśnie oglądając sezon siódmy zauważyłem jedną rzecz, że Zane w tym sezonie, jak w po poprzednich po prostu sezonach, w każdym praktycznie poprzednim, miał pod maską ten wyraz twarzy, w sensie tą główkę po prostu z tym niebieskim takim powiedzmy ekranikiem. I teraz, kiedy założymy sobie tą maskę, myślę, że wygląda to jeszcze fajniej po prostu, kiedy właśnie no ta główka widnieje pod tą maską. Niby mały szczegół, ale jednak prawdziwego fana Ninjago coś takiego po prostu cieszy. Moi drodzy, mister E, czyli postać, którą właśnie pierwszy raz widzieliśmy w sezonie ósmym. I w jednym odcinku stoczył on na pewno niezapomniany pojedynek z mistrzem żywiołu lodu, czyli, czyli oczywiście z Zane'em. I nie wiem, czy słyszeliście, choć podejrzewam, że właśnie większość moich widzów o tym słyszała, że twórcy mieli w planach po prostu ujawnić tego bohatera w późniejszej fazie jako Echo Zane'a, znanego z szóstego sezonu.
Niestety z tego pomysłu zrezygnowano, no ale ja tu jestem po to, żeby po prostu naprawić ten błąd i żeby ta piękna chwila się wydarzyła, choć przynajmniej w naszym tutaj powiedzmy małym uniwersum, w naszej wersji Ninjago, więc weźmy sobie ten hełm, ściągnijmy mu już tą główkę z czerwonymi oczami i załóżmy tutaj główkę Echo Zane'a. No i to by był prawdziwy szef, gdyby tak się wydarzyło w serialu, naprawdę byłbym bardzo z tego zadowolony i wydaje mi się, że jest to na pewno figurka tego odcinka. No z takim braciszkiem to myślę, że Zane przegrałby pojedynek jeszcze szybciej niż stało się to w sezonie ósmym. Tak, zdecydowanie taka wersja figurki Echo Zane'a jako mistera E, E, no właśnie E, a nie F, byłaby na pewno bardzo fajną opcją, myślę, że w serialu. Naprawdę szkoda, że z tego zrezygnowali, bo ja naprawdę liczyłem, w sensie liczyłbym na coś takiego po prostu w serialu, bo to po prostu no, jest idealne, tak, idealne, ale niestety zostało to odrzucone przez twórców. Szkoda. A w tej chwili stoi przed wami sam lodowy cesarz. Oczywiście wiadomo, że cesarzem w końcu okazał się Zane, no ale myślę, że fajnie będzie właśnie oddać tego typu figurkę, która właśnie jest Zane'em, który no już cesarzem nie jest, a właściwie jest chwilę po tym, jak przestał nim być. No i mam tu oczywiście tą laskę, którą sobie zbudowałem, w sensie dodając tutaj po prostu dwa te transparentne niebieskie elementy, przez co po prostu figurka faktycznie ma tą laskę po prostu zamarzniętą w ręce, tak samo jak to było w serialu, ale nie o tym tutaj mowa, po prostu przyjąłem tutaj, by zrobić sobie taką customową figurkę, ściągając po prostu główkę oraz oczywiście hełm z tej figurki oraz właściwie wywalając z planszy cały ten tors oraz nóżki, aż się ostrość zgubiła. Teraz właśnie tutaj przychodzi sobie ten stary, no, aż się kamera zatrzęsła, stary, dobry Zane. Dosłownie dobry, bo właściwie przestał być cesarzem. I teraz po prostu ściągałem sobie oczywiście również y, tutaj maskę, następnie ten naramiennik i teraz po prostu wkładamy sobie tutaj tą zbrojkę lodowego cesarza oraz oczywiście tą główkę. No i teraz damy mu sobie na chwileczkę hełm, ale za chwil kilka właśnie ten hełm ściągnie również, żeby po prostu dać mu tutaj element jego włosków. No i jest to figurka po prostu Zane'a, chwileczkę po tym jak Lloyd pomógł mu stać się znowu sobą. O w dupę, Zane, super, że znowu jesteś sobą. No i właśnie ta figurka oddaje tą chwilę, w której po prostu Zane znów jest sobą po tej chwili, kiedy był lodowym cesarzem. Przy okazji trochę dużo tutaj tego Zane'a dzisiaj, co nie? Z tego co pamiętam w dwunastym, tak chyba dobrze mówię, w dwunastym numerze magazynu Lego Ninjago w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym otrzymaliśmy właśnie taką figurkę Nii z piętnastego sezonu. I tutaj właśnie dziś przybyłem, żeby zrobić jej formę z serialu po prostu bardziej kanoniczną. Po pierwsze w Galaxy dostaliśmy tutaj zwykłą srebrną katanę, więc ona od razu odpada, po prostu idzie gdzieś tam na bok, bo nie będzie nam potrzebna. Dużo bardziej preferuję tego typu wyposażenie, jak po prostu na przykład jakiś element jej mocy. I za chwileczkę też dołączy tutaj jeden z amuletów wody tym razem, no ale o tym później. Mamy tutaj oczywiście jej włoski, które również pójdą <laughs> Na bok po prostu. Główka również do wymiany, ale zapytacie czemu? Bo jest to właśnie ta główka uśmiechnięta, a ja tutaj potrzebuję tej nieco innej. Ściągamy sobie również tutaj oczywiście tą bandankę i przychodzi nam na zamianę właśnie taka główka, która to była dostępna na przykład w Ninjago Movie, albo przy okazji takiego polibaga również, z tego co pamiętam, z ósmego sezonu. I tutaj właśnie tego typu główka jest nam potrzebna. Następnie również klasyczne włoski Nii, myślę, że one po prostu lepiej tutaj pasują właśnie do tej figurki, kiedy to no jest ona jednak w tej formie tak samo jak w serialu. I tu również do rączki, tak jak przed chwilą powiedziałem, damy sobie amulet wody, właściwie amulet fal, no i tak wygląda nasza Nia w mojej ulepszonej wersji. Oczywiście jest to Nia jeszcze przed tym, gdy połączyła się z wodą, a właściwie również po tym, ponieważ w szesnastym sezonie właśnie wróciła ona w tym stroju, ale tutaj jeszcze ma ona amulet oraz oczywiście no moc wody, która widnieje w jej ręce. Jak Wam się podoba? No, nie mówię, że te włoski są złe, tylko po prostu w takiej formie Nia myślę, że po prostu lepiej oddaje kanoniczność tej sceny, w której ma te włosy i bardziej wkurzoną minkę. Jak wiemy, Vangelis, czy też po prostu Czaszkoksiężnik w szesnastym sezonie Lego Ninjago był generałem, który właśnie dzierżył tą kosę wstrząsów i miał naprawdę bardzo wypasiony strój, tak samo jak wszyscy inni generałowie, zbrojkę oraz oczywiście te skrzydła, ale czy było tak od początku tego szesnastego sezonu? No właśnie nie, moi drodzy, i z tą, tutaj z tą pomocą przychodzi nam figurka Wani z trzynastego sezonu, której sobie odrąbiemy za chwileczkę również i łeb. I po prostu myślę, że ten torsik oraz nóżki są idealne, by stworzyć właśnie wersję Vangelisa przed tym, kiedy stał się tym generałem, kiedy miał ten fajny strój. Damy sobie tutaj właśnie jego główkę, w tym, z tymi różowymi oczami po prostu z Crystallized, żeby po prostu troszkę dodać właśnie tego klimatu Crystallized, ponieważ niestety tutaj jego maska nie jest w żaden sposób nadrukowana właśnie tutaj tymi różowymi akcentami, tak jak to było w serialu, więc tutaj po prostu dajemy sobie tą różową, właśnie w sensie tę, tę główkę z tymi różowymi oczami oraz oczywiście na to tę maskę i wydaje mi się, że właśnie fajnie to oddaje tutaj klimat tej figurki, która po prostu no, ta postać miała ta, tego typu strój powiedzmy mniej więcej właśnie z początkiem tego sezonu, bo jest to po prostu szata shintariańska. W sensie wiecie, no szata po prostu z Shintaro, szata z Shintaro i tak to właśnie wygląda. Wydaje mi się, że całkiem fajnie się to prezentuje. No i to było na tyle, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku na tym kanale. Ja myślę, że wszyscy dobrze wiedzą, kim jest właśnie dzisiejszy król odcinka. Oczywiście Echo Zane, który no mógł być po prostu, w sensie Echo Zane mógł być misterem E. To na pewno byłoby bardzo fajne w serialu. Myślę, że większość fanów byłaby z tego zadowolona. Niestety tego typu pomysł został odrzucony i to już naprawdę dawno temu przez twórców.
No tak jak mówię, w dzisiejszym odcinku najbardziej podobała mi się zdecydowanie figurka właśnie Echo Zane'a. A wy napiszcie w komentarzu, czy w ogóle jakiś z tych customów wam się spodobał, czy mój dzisiejszy odcinek po prostu was z tutaj z usatysfakcjonował. <laughs> Teraz właśnie widzę, że idealnie w kadrze mieści się moja rękawica Thanosa, więc super. Oczywiście nie bierzcie tego do siebie, widzowie, tak. E, w każdym bądź razie naprawdę dziękuję wam za obejrzenie kolejnego odcinka na tym kanale. Mam nadzieję, że też po prostu podoba się wam nowe oświetlenie filmów, kanału i tak dalej. Bo wydaje mi się, że całkiem fajnie to właśnie wygląda, kiedy jest tak ciemno, tutaj tylko jedna lampka, oświetla mi to twarz, przed chwilą figurki, tam z tyłu jeszcze te lampki i po prostu robi to taki całkiem fajny klimat, mi się wydaje. E, także tutaj tego typu sprawa również zaszła. Ogólnie na kanale będą teraz zachodziły dość spore zmiany, jeżeli chodzi właśnie o tutaj tło i oświetlenie i tak dalej, ponieważ właśnie będę w to mocniej tutaj ingerował, po prostu e, mocniej się nad tym skupiał. Myślę, że całkiem fajnie to właśnie dzisiaj wyszło. Dajcie oczywiście znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. No i widzimy się w kolejnym odcinku na tym kanale. Jeżeli chcecie, to oczywiście wiecie, co macie robić. Łapkę w górę oraz subskrypcję możecie tutaj zostawić, byłoby mi bardzo miło. No i widzimy się już wkrótce na kanale. Także trzymajcie się i cześć! A tak jeszcze za kulisami wam powiem, że całkiem fajnie właśnie ta lampka się sprawdza. Wygląda ona tutaj w ten sposób. Tak sobie ją tutaj przyczepiłem. No i wydaje mi się, że właśnie całkiem fajnie tutaj te sceny po prostu wyglądały, kiedy figurki były w ten sposób oświetlone. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie, ale no, ja jestem zadowolony jak najbardziej.